Spotkałyśmy się w ubiegłym roku właśnie taką letnią porą w tym gronie. To tak wynikało z potrzeby naszego serca, żeby zmieniać troszeczkę nasze, że tak powiem, otoczenie, żeby coś się zaczęło ciekawego tutaj dziać. Całe wakacje spędziłyśmy nad tym, żeby poznać jakby oczekiwania ludzi, potrzeby. Rozmawialiśmy z wieloma ludźmi na ten temat. A potem usiadłyśmy razem i zaczęłyśmy tworzyć nasz statut. Zajęło nam to bardzo dużo czasu, ponieważ propozycje działań były bardzo różne. Począwszy od tego, żeby rozwijać ludzi tutaj, wspierać, ale także integrować bardzo ciekawe działania i w ogóle społeczność naszą żerkowską. Nie chcemy pozostać jakby tylko zamknięci w obrębie naszej gminy i tej społeczności, ale chcemy wychodzić ze swoimi działaniami znacznie dalej. W centrum naszej uwagi znalazło się dziecko, dlatego że tutaj jest dziewczyny, moja koleżanka też jest nauczycielką, więc jest to jedna ze ścieżek naszego rozwoju. I dzisiejszy dzień to właśnie rozpoczęcie naszej ciekawej inicjatywy Akademii Rodzica, ale pozostałe nasze działania opierają się także na wspieraniu przedsiębiorczości. Ja może tutaj oddam głos koleżance jednej i drugiej, bo to one są specjalistkami w tej dziedzinie.
Dokładnie, też właśnie zauważyliśmy duże zapotrzebowanie w zakresie rozwoju przedsiębiorczości, na co chcieliśmy byśmy poprzez fundację wpłynąć i rozpowszechniać informacje na temat możliwych dostępnych dotacji na założenie firmy bądź jej rozwój, a nie, jak gdyby wskazywać wszystkie instrumenty zwrotne, nie tylko dotacje, nisko oprocentowane pożyczki i wszelkie formy wspierania przedsiębiorczości. Jesteśmy też po to, żeby mówić o różnorakich szkoleniach i różnych inicjatywach dla przedsiębiorców, czy też dla różnych grup społecznych, bo po to też jesteśmy, żeby informować o pozyskiwaniu środków unijnych na realizację wszelkich przedsięwzięć różnych grup społecznych.
No tutaj też bardzo istotne jest to, że wielu przedsiębiorców lokalnych i nie tylko lokalnych tak naprawdę nie wie czasami, skąd pozyskać podstawowe informacje, czy dotyczące otwierania działalności gospodarczej, czy prostych, doradczych czynności, tak naprawdę pisania wniosków, pisania podań, pisania pism. I tutaj też jest ważne, że każdy może się do nas zgłosić o taką pomoc i my bardzo chętnie pomożemy, czy też zorganizujemy warsztaty tematyczne typowo pod to, czego określona grupa przedsiębiorców i nie tylko przedsiębiorców, ponieważ czasami są takie problemy formalne, Które przerastają tak naprawdę na co dzień i przy których jest potrzebna ta pomoc, także tutaj jak najbardziej możemy służyć doradztwem jakby w zakresie takim troszeczkę doradczo-gospodarczym i prawnym.
Gdzieś w swoich działaniach na pewno będziemy się opierać na tym, żeby pozyskiwać środki unijne na wszelkiego rodzaju działania kulturalne dla naszej gminy, na działania sportowe, na działania takie integracyjne dla osób starszych, dla niepełnosprawnych, na warsztaty ciekawe dla dzieci, na półkolonie. To jest jedno z naszych też jakby zaplanowanych działań. Na pewno zależy nam też bardzo na promocji naszej gminy, na tym, żeby jak najwięcej ludzi do nas przyjeżdżało, na tym, żeby rozwijała się tu turystyka. No to jest...
No właśnie, na promocji szczególnie tak pięknego ośrodka, jaki mamy <laughs> w Żerkowie.
No i mamy nadzieję, że nam się to uda.
Tak.
Liczymy też na to, że będzie nam się bardzo dobrze układać współpraca z naszym samorządem gminnym. Wszystko jakby na to wskazuje, że ta pomoc ze strony Urzędu Gminy będzie. Liczymy też na to, że zintegrujemy się z organizacjami pozarządowymi, które tu teraz dosyć licznie powstają na terenie naszej gminy i wspólnymi siłami coś ciekawego będziemy dla naszej gminy robić.